Oh my god, nie wiem, czy to widać, ale u nas właśnie zaczął padać śnieg i nie uwierzycie, bo Majka właśnie oglądała Kicie Kocie i dosłownie ten sam tekst padł, tekst padł, że zaczął padać śnieg i ja mówię, Maja, śnieg, ona, no, no. I, i dopiero się zorientowałam, że w bajce dosłownie dzieje się to samo. Więc u nas zaczął padać śnieżek. No wiecie, no za chwilę się na pewno rozpuści, bo jest na plusie, ale... <laughs> Tak? No zobacz, myszko! Chodź tutaj do mnie. Zobaczcie, tam też śnieżek. Jest, widzisz?
Dwa.
Nie ma? Koniec? Maja, co to za dziwna poza jakiejś żaby? Co? Jakby ktoś był ciekawy, ile mniej więcej spalam kalorii i jak to wygląda, to mniej więcej tak, aczkolwiek to jest taka górna granica. Przeważnie to jest tak około dwustu yy, kalorii na trening. Sorry za syf, już to ogarniam. Hejo, ja już tak jak widzieliście trochę poćwiczyłam, ogarnęłam się, w sensie ogarnęłam się, to zawsze tak dziwnie brzmi. Umyłam się i pomalowałam i uczesałam. Użyłam swojej nowej spinki. Myślę, że nawet spoko wygląda, tylko ciekawe jak długo pożyje. Maja bawi się u siebie w pokoju, zamknęła sobie drzwi, ale widzę, że się ładnie bawi, tam ją co jakiś czas sprawdzam. Klaudiusz ma jakieś spotkanie przez telefon, pewnie z godzinkę. I wiecie co, ja chyba sobie uzupełnię barszcz w żyłach, bo mam taką ochotę. Pokaż, jak ty się pomalowałaś. <laughs> Maskara, tak? To jest?
Tak.
Mhm. Oh my god, ale się zgrzałam po tym barszczu, <laughs> wam powiem. No ale dobrze, dobrze. Chociaż yy, jest dosyć ciepło w domu, więc na razie to całe płynę. Maja ogląda Sekretne życie tam tych zwierzaków domowych dwa. E, oglądałam jedynkę i dwójkę i jedynka jest o wiele lepsza, moim zdaniem oczywiście. I wiecie co? E, zaraz e, wygooglujemy sobie na... Wygooglujemy? Nie. Zapytamy się e, chat G P T, ile zostało dni do wiosny, bo jestem dzisiaj naładowana tą wiosenną energią.
Ile zostało dni do wiosny? siedemdziesiąt siedem dni. Nie wiem jak u Was, ale w naszym przypadku jak Maja czegokolwiek nie wykombinuje, nie wykombinuje, nawet w najprostszej czynności, na przykład jedzenie serka, to by, to by nie była ona, to by nie było jej, jej charakteru w tym wszystkim, nawet w jedzeniu, rozumiecie? Właśnie wystawiam rzeczy na Vinted i wiecie co? Ja lubię sprzedawać na Vinted, no bo wiadomo, yy, wiąże się to z pozbyciem się rzeczy i zarobieniem trochę kaski, ale nienawidzę mierzyć tych rzeczy. Boziu drogi, a to srak, a to tak, a czy ja to dobrze zmierzyłam, plus minus, a w barkach, a wiecie, a nogawka tak, a tak, a tak, a tu, a srak. Witajcie kolejnego dnia. Zobaczcie, jak sypnęło śniegiem. Przez okno ja mogę oglądać takie rzeczy, ale jakbym miała teraz wyjść... O nie. Gdybyś miała wyjść na taki śnieg teraz? Co o tym sądzisz? Hmm? Zastanawiasz się? Lubisz śnieg? Lubisz? Ale przez okno, czy byś chciała wyjść? Chciałabyś wyjść na taki śnieg? Oh my god. Ty jesteś szalona, szalona dziewczyna.
Tak.
Tak.
Teraz tutaj tacie.
Pomagasz ładnie tatusiowi? Pięknie. O, tutaj sobie ogarnęliśmy, w sensie dla mnie, miejscówę do nagrywania tego i te ziemniaki tutaj, ale no nie mamy ich gdzie trzymać za bardzo, więc są w garderobie. Muszę tej maty się pozbyć, no bo co z nią zrobię? Majka z niej korzystała, sorry. Majka z niej korzystała jak była mała, no a teraz to nie ma u nas żadnego zastosowania, więc muszę ją wystawić gdzieś na Vinted albo O L X. Zaraz tu ogarnę jeszcze podłogę trochę. Biurko tutaj przestawiliśmy, w sensie toaletkę i w sumie reszta została tak jak jest. Mam nadzieję, że uda nam się niedługo zmienić tą obrzydliwą szafę. Ja jeszcze jestem w piżamie.
Pochowałam też dzisiaj prawie wszystkie ozdoby świąteczne w salonie. Już się trochę tutaj odgruzowało. Tutaj zostawiłam tylko ten domek. W sumie mi się podoba, chociaż jest troszeczkę za duży na ten blat. Jak się wchodzi, no to jednak jest taki yy, masywny. Te, to słowo dobrze oddaje to. Tu właśnie sobie poszykowałam to wszystko, co pościągałam i muszę jechać dokupić taki, wiecie, mm, boks, żeby to wszystko pochować w jedno. I muszę jeszcze dokupić poszewki, bo mi zostały dwie poduszki, bo niestety wrzuciłam do suszarki. Chociaż te też piorę normalnie i wrzucam do suszarki, a tamte, tamte mi się kurczyły i wyglądały dość śmiesznie, więc no niestety muszę dokupić jeszcze tamte. Choinka jest tam w połowie rozebrana. A to chyba Klaudiusz ją zaczął ściągać, bo to tak u niego wygląda właśnie. To ogólnie zostawiamy przez cały rok, jest nawet latem sobie wieczorem czasami odpalamy. Widzę, że tam muszę jakieś pajęczyny <laughs> pościągać. No, a tak to sobie ogarniam tak powoli i już wygląda to w miarę normalnie. Tutaj te skarpety też pościągałam, więc już tak jest dosyć czysto.
Misia Isia.
Masz misia? Pokaż, jaki piękny. Od kogo dostałaś? Od cioci Oli, tak?
Ale.
Od cioci Oli, tak? Powiedz dziękuję.
I kuję. Misia pi.
Misia śpi? Maja. Maja. Cii, misia śpi, tak.
Hejo! Witajcie kolejnego dnia. Majka już jest odprowadzona do żłobka. Klaudiusz pojechał do pracy. Ja dzisiaj robię za kierowcę, bo babcia z dziadkiem jakieś tapety chcą sobie wybrać. Aha, i chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że tak jak Wam wspominałam, tutaj sobie zrobiłam miejsce. Wczoraj zamówiłam właśnie ciuchy na Zarze. Co prawda wprowadzają nową kolekcję i jeszcze dużo rzeczy było takich niedostępnych. Zamówiłam to, co mogłam, to, co było w miarę moim rozmiarze. Zamówiłam na pewno jakąś jedną parę butów. Szczerze Wam powiem, już nie pamiętam, co zamówiłam, bo E, bo y, przeglądałam tą stronę naprawdę bardzo długo i się zastanawiałam, co wybrać, więc już w końcu zgłupiałam i nie wiem, co zamówiłam. Dobra, ja się muszę teraz ubrać, bo mam dosłownie pół godziny do wyjścia. Hello, ja już wróciłam do domu, właśnie sobie zjadłam obiad i się uwaliłam, więc musiałam ściągnąć bluzkę. Eee, dostałam jakieś ciuszki tutaj dla Majeczki. Muszę sobie je poprzeglądać. Jezu, jak ona zobaczy Sky. Jak ona zobaczy Sky, to normalnie będzie przeszczęśliwa dziewczyna.
Nie ma.
Co nie ma, myszko?
Ale daję.
Wyłączamy jednak? Ma się nie świecić? Nie śpiewałaś nic? Ale rysowałaś misia, tak?
Pysia.
I gdzie ten misiu narysowany?
M.
Nie ma?
Maja.
Został w żłóbeczku?
Tak.
Oj, oj, oj. Chyba tata przyszedł, co?
Tak.
Czekamy na niego. A damy mu buziaczka?
Dusza nie ma.
Blusia nie ma? Kurteczki nie?
Tak.
To nie.
Ja właśnie teraz wychodziłam i spojrzałam na te kwiatki. Zapomniałam Wam się pochwalić, że dostałam kwiatki od Klaudiusza. Piękne. Już trochę rozwaliłam ten bukiet, bo y, przełożyłam sobie y, część y, tutaj, bo mi została taka butelka i myślę, że fajnie to wygląda. Ostatnio wspominałam Wam też, że chciałabym sobie zrobić jakieś kursy, szkolenia i tak dalej. I słuchajcie, zaczęłam się tym już na poważnie interesować. No wiecie, jest nowy rok, nowe postanowienia, tak jak rozmawialiśmy ostatnio. Nie, no ale chciałabym po prostu do tego usiąść jak najszybciej, żeby nie wyleciało to z głowy i takie przekładanie rzeczy na później, sami wiemy, jak to się kończy. No i słuchajcie, sobie znalazłam w sumie taki kurs jakby mnie interesował, tak naprawdę przesiać to wszystko, sorry, przesiać te wszystkie agencje, tych ludzi i tak dalej. To Wam powiem, że też było dosyć duże wyzwanie, bo naprawdę bardzo dużo osób się teraz zajmuje właśnie takimi szkoleniami marki-, mark-, marketingowymi.
E, bo nie wiem, czy Wam wspominałam, o jakie kursy mi chodziło. Mm, także jak już w końcu mi się udało wybrać coś, co mnie by interesowało, e, no to słuchajcie, jak mi pani dzisiaj powiedziała cenę, to myślałam, że mnie z babci y, wyrzuci. Właśnie robiłam ostatnio u Majki, znaczy ostatnio, wiecie co, ja cały czas w sumie u niej coś przerzucam, bo a to się nie dopierze, a to kurczę już jest za małe, a tu dostanie jakieś ciuszki, także non stop y, coś tam przerzucam. Śliczny jest ten kapelusz. Nie chciała go za bardzo nosić latem. Zobaczymy, czy będzie na nią dobry teraz. No i kupiłam właśnie sobie to pudełko, żeby powrzucać jakieś takie czapki, kapelusze, szaliczki, pierdółki, e, jak to się nazywa? Rękawiczki. Jestem ciekawa, czy w ogóle taka e, czapeczka na wiosnę będzie jeszcze na nią dobra. Także no, to, to tyle. I do tego stroju, e, do tego, do tego stroju, do tego kapelusza e, miała jeszcze taki strój fajny i w sumie jeszcze w komplecie był taki kapelusz, więc no mega słodko wyglądała. Mam nadzieję, że będzie, że może będzie jeszcze na nim dobry na te wakacje tegoroczne. Kurczę, fajnie by było. Słodziak mały. Hello, it's me. Słuchajcie, jadę wysłać paczkę. Zaraz Wam pokażę jaką. I jadę odebrać paczki. Dwie z Vinted. I przymierzymy sobie, zobaczymy, co ja tam nazamawiałam. Wam powiem, że ta pogoda jest e, strasznie dziwna, bo dzisiaj jest siedem stopni, ale jakoś tak, no nieprzyjemnie, nieprzyjemnie Wam powiem. Cały czas tutaj testuję sobie te kolczyki z Pandory na moim uchu. Jest lepiej, bo yy, była na początku taka sama reakcja jak zwykle, czyli miałam zaropiałe uszy. Taką paczkę jadę wysłać. Po, po, połowę nie. Zobaczymy, czy w ogóle mi się zmieści. To może być najciekawsze w tym wszystkim. Dobra, let's go!
Miałam akurat szczęście, bo pani tu podjechała busem i zabierała paczki z paczkomatu, także nawet nie musiałam tam jej upychać w tym, w tym boksie. O, sorry. Także mamy jedno załatwione, jedziemy jeszcze odebrać te paczki. Yy, kupiłam jeszcze pieluchy, bo pani ze żłobka mi dała info, że się skończyły, także jeszcze jedna rzecz i do domku i będziemy przymierzać. Dobrze, otwórzmy, co my tutaj mamy. To jest M K, znaczy tam pani mi pisała, że to jest M K, czy na pewno chce, jak już kliknęłam, chociaż był podany rozmiar S, ale mówię, dobra, niech będzie ta M K. Moja siostra mnie zabije, że znowu kupiłam sobie yy, za duże ciuchy. Słuchajcie, zamówiłam już sobie, zamówiłam sobie na lato taki komplet. Mm, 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 mm. Pójdę y, przymierzyć, bo sama jestem ciekawa i zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze, ja w tym komplecie wyglądam w ten sposób. I ogólnie chyba jest wszystko ok, no bo nie wiem, co miałoby być e, inaczej, ale jakoś tak nie wiem, czy to jest do końca mój styl, wiecie, to jest aż za dużo chyba tego materiału, ale zaraz Wam jeszcze pokażę się jakby od takiej strony nielustrowej. Nie wiem, ja sama też y, zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak będę <laughs> montowała i zobaczymy. I wyślę jeszcze zdjęcie mojej siostrze i niech ona y, stwierdzi, co ona o tym sądzi. Trochę jak we worku wyglądasz. No mówiłam. Wiecie, ona mnie ciągle wyzywa, że ja kupuję za duże ciuchy. Kochani, ja się z Wami już żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam o możliwości subskrybowania kanału. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa! Buziaki!